Cześć jogini, tu Ania. Zapraszam na praktykę jogi dla kręgosłupa dla osób początkujących. Ta praktyka to część 3-dniowego wyzwania Ulga dla pleców po pracy. Zatem pamiętaj, aby subskrybować kanał i spotkamy się przez 3 dni na praktykach, które pomogą Ci rozluźnić plecy. Wskakuj na matę i zaczynamy. Dzień pierwszy to praktyka, którą możesz zrobić po przebudzeniu, aby rozruszać plecy i pozbyć się sztywności w ciele. Zaczniemy od pozycji dziecka. Przejdź do klęku podpartego. Połącz ze sobą stopy i ustaw kolana szeroko. Następnie z wydechem zejdź pośladkami jak najniżej możesz w kierunku pięt. Wyciągnij wyprostowane ręce przed siebie i w miarę możliwości odłóż głowę na matę. Z kolejnym wydechem ramiona w prawą stronę, odłóż lewą dłoń na prawą. Z wydechem wracamy do centrum i zmieniamy stronę. Teraz ramiona na lewo, prawa dłoń na lewo. Z kolejnym wydechem wracamy do centrum i powoli do klęku podpartego. Prawa stopa do prawej krawędzi maty. Postaraj się ustawić ją w linii ze swoimi dłońmi i zaczynamy robić obszerne krążenia na zewnątrz. Cały czas odpychaj się od maty.
Świetnie, zatrzymaj się i ustaw teraz stopę między swoimi dłońmi. Postaraj się utrzymać kąt 90 stopni w prawym kolanie. Z wdechem unieś ramiona w górę, zegnij je w łokciach. Wydech, połącz ze sobą łokcie i dłonie, lekko zaokrąglij plecy. Wydech, szeroko ramiona, możesz łokcie pociągnąć w dół, klatka piersiowa do przodu, spójrz w górę. I wydech, powtarzamy. Wdech, otwieramy. I ostatnie powtórzenie. Wróć z ramionami w górę i z kolejnym wydechem lewa dłoń wędruje na matę, blisko prawej stopy, prawa ręka w górę. Odpychaj się od maty. Z kolejnym wydechem. Wracamy prawą dłonią na matę i do klęku podpartego zmieniamy stronę. Teraz krążenia lewą nogą. Lewa stopa do lewej krawędzi maty i zaczynamy krążyć. Dobrze, zatrzymujemy się, stopa wędruje pomiędzy dłońmi, kąt prosty. Unosimy tułów w górę, brzuch jest napięty, pośladek nogi podporowej napięty, wdech, ramiona w górę, szeroko zgięte łokcie. Wydech. Zamykamy lekko okrągłe plecy. Wdech, otwieramy, ściągamy łokcie w dół, patrzymy w górę i powtarzamy. Ostatni raz. Ramiona w górę, prawa dłoń na matę, lewa w górę, odpychaj się.
Z wydechem odkładamy dłoń na matę, siadamy na chwilę na piętach i chwila dla nadgarstków. Połącz je ze sobą i cały czas krążymy tak, aby nadgarstki były ze sobą połączone. I zmieniamy kierunek krążenia. Super. Możemy jeszcze strzepnąć troszkę. I wracamy do klęku podpartego. Teraz przejdziemy do pozycji psa z głową w dół. Pamiętaj, aby dłonie były ustawione tak, że palce są mocno rozciapieżone, doły łokciowe są skierowane do siebie, lekko zaokrąglone plecy. Odepchnij się od maty, zadrzyj palce od stóp i z wydechem przejdź do pozycji psa z głową w dół. Biodra ciągną cię w górę i do tyłu. I zróbmy teraz głośny wydech przez usta. Z wydechem przechodzimy do pozycji deski. Jeżeli czujesz się na siłach, zatrzymaj się dosłownie na 3, 2, 1. Odłóż kolana na matę i damską pompką zjeżdżamy w dół. Przechodzimy do pozycji sfinksa. Napięte pośladki, miednica dociśnięta, łokcie przed klatką piersiową, ściągamy łopatki i patrzymy przed siebie. I z kolejnym wydechem odłóż czoło na dłoń, lekko pobujaj biodrami na boki, rozluźnij. Wracamy do klęku podpartego i jeszcze raz wejdziemy do pozycji psa z głową w dół. Przygotuj się i z wydechem wejdź do pozycji.
I zaczynamy wędrować dłońmi do tyłu w kierunku do stóp. Przenosimy ciężar ciała do tyłu i powoli zaczynamy rolować się w górę. Głowa ostatnia. Wejdziemy do pozycji trójkąta. Lewą nogę daj do przodu, skieruj biodra do boku. Pamiętaj o tym, aby biodra były w jednej linii. Wdech, ramiona w górę i z wydechem lewa dłoń na nogę. Wyciągamy się, prawa ręka w górę. Krążymy prawą ręką do przodu. Brzuch napięty. Unosimy ją z powrotem w górę. Wdech w górę, całe ciało, szeroko ramiona. Obracamy się do prawej stopy i z wydechem wchodzimy do pozycji trójkąta. Zaczynamy krążać teraz lewą ręką w przód. Lewa ręka w górę, wdech, całe ciało w górę i wracamy na początek maty. Siadamy. Kładziemy się na plecach, przyciągamy oba kolana do klatki piersiowej. Możemy delikatnie pobujać na boki, pomasować. To jest bardzo przyjemne. I zatrzymaj z wydechem. Głowę przyciągnij do kolana. Powoli pobujaj się teraz przód, tył. Do siadu. Dziękuję Ci za wspólną praktykę i do zobaczenia jutro na dzień numer 2.